Hola amigos y amigas, yo soy Małgosia y muchas gracias por estar aquí de nuevo. Witam Was serdecznie i oczywiście dziękuję za wszystkie kciuki, komentarze i za subskrypcję. A jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to zacznij i pamiętaj, żeby włączyć, żeby zaznaczyć dzwoneczek, gdyż wtedy od razu otrzymasz powiadomienie, jak ja opublikuję nową lekcję, no i po prostu będziesz na bieżąco i nie przeoczysz żadnego filmiku. A dzisiaj mamy temat 23 zwroty z czasownikiem hacer. W zeszłym tygodniu opublikowałam już jeden filmik, który dotyczył czasownika hacer i zrobiliśmy sobie odmianę tego czasownika w czasie teraźniejszym, czyli presente de indicativo. Mówiłam, że jest to czasownik, który ma tylko i wyłącznie pierwszą osobę nieregularną w czasie teraźniejszym, czyli pierwsza osoba liczby pojedynczej to hago, a później w pozostałych osobach ten czasownik odmienia się tak jak czasowniki regularne zakończone na ER. Jeżeli nie widziałeś, nie widziałaś tego filmiku, który dotyczy odmiany czasownika hacer, to zapraszam Ciebie, zobacz go, podlinkuję Ci tutaj ten filmik. A teraz sobie tak szybciutko tylko przypomnimy odmianę czasownika hacer w czasie teraźniejszym. Hago, haces, hace, hacemos, hacéis, hacen. Jeszcze zanim przejdziemy do obiecanych zwrotów, to przedstawię się dla osób nowych. Ja nazywam się Małgorzata Kawczyńska, uczę języka hiszpańskiego już od przeszło 15 lat. Jestem autorką kursów online, zeszytów ćwiczeń, fiszek, słownika, koniugatora, a oczywiście wszystkie linki do moich produktów online, do moich mediów społecznościowych znajdziesz w opisie pod tym filmem. No dobrze, no to teraz przechodzimy do naszego tematu i do zwrotów. 23 zwroty z hacer. Zobaczmy, jakie zwroty przygotowałam dla Ciebie. Hacer cola. Stać w kolejce. Hacer la maleta. Pakować walizkę. I od razu chcę Ci podać zwrot, jak powiemy rozpakować walizkę. Czyli do czasownika hacer musisz dodać przedrostek des i mamy czasownik deshacer i cały zwrot deshacer la maleta, czyli rozpakować walizkę. Hacer ruido, hałasować. Hacer fotos, robić zdjęcia, fotografować. Hacer una llamada, Zadzwonić. Hacer la cama, ścielić łóżko. Hacer un pastel, piec ciasto. Hacerse el sueco, udawać Greka. Zwróć uwagę, że tutaj pojawił się czasownik hacer jako czasownik zwrotny. Hacer puzzles, układać puzzle. Hacer tonterías, wygłupiać się. Hacer promesas, składać obietnice. Hacer ejercicio, ćwiczyć, uprawiać sport. Kolejny zwrot to hacer los ejercicios, czyli oznacza to samo co hacer los deberes, robić lekcje. Hacer un examen, zdawać egzamin. Hacer una carrera, studiować. Chodzi tutaj o jakiś wydział, o jakiś kierunek na studiach, na uniwersytecie. Hacer caso, posłuchać kogoś. Hacer de bombero, czyli odgrywać, grać rolę kogoś. Bombero to jest strażak. Hacer frío, być zimno. Hacer calor, być ciepło. A medio hacer, ukończone w połowie. Hacer daño a alguien, wyrządzać komuś krzywdę. Przeczytam jeszcze raz te wszystkie zwroty, ale już tylko w wersji hiszpańskiej, bez tłumaczenia. Hacer cola, hacer la maleta, deshacer la maleta, hacer ruido, hacer fotos, hacer una llamada, hacer la cama, hacer un pastel, hacerse el sueco, hacer puzzles, hacer tonterías, hacer promesas, hacer ejercicio, hacer los ejercicios, hacer los deberes, hacer un examen, hacer una carrera, hacer caso, hacer de bombero, hacer frío, hacer calor, a medio hacer, hacer daño a alguien. Jeżeli znasz jeszcze inne zwroty z czasownikiem hacer, to podziel się nimi w komentarzu. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Ci dziękuję za uwagę, za to, że byłeś, że byłaś. Pamiętaj, że gramatykę oraz słówka możesz ćwiczyć na moich kursach online, a linki oczywiście znajdziesz w opisie pod tym filmem. Będzie mi też bardzo miło, jeżeli zostawisz łapkę, zostawisz komentarz, udostępnisz filmik i oczywiście zapraszam na kolejne filmiki. Muchas gracias por acompañarme y nos vemos pronto. Saludos!